Cześć, witam Was serdecznie na kanale Fajna Telewizja. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak uzyskać darmowy internet, na przykład w iPhone'ie. Wygląda to też identycznie w innych telefonach, ale tu właśnie konfiguracja na podstawie iPhone'a. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście sam telefon, następnie potrzebna nam jest kluczyk potrzebny jest. Ja tutaj poradzę sobie spinaczem, czyli odginamy jeden brzeg spinacza i też otworzymy naszą klapkę SIM i potrzebna nam karta Aero2 jest to operator, który oferuje darmowy internet. Należy dokonać opłaty depozytowej, a następnie koszty przesyłki, które w sumie wychodzą około 30 zł, ale wszystko sprawdzicie, zobaczycie na stronie Aero2. Tam uzyskacie po wypełnieniu formularzu odpowiednie informacje. Ja chciałbym Wam pokazać, jak skonfigurować właśnie iPhone'a pod kątem Aero2, tak aby Wasz internet działał, ponieważ sytuacja nie wygląda tutaj tak oczywisto, jak dotyczy to zwykłych kart SIM od tradycyjnych operatorów, to jest Plus, Orange czy też Play. Wkładamy oczywiście naszą kartę w szufladkę w naszym iPhone'ie. W zależności od modelu oczywiście ta szufladka jest nieraz u góry, na dole, z drugiego boku, także w zależności gdzie wasza szufladka się znajduje, tam wkładacie kartę SIM. Karta SIM jest w formie mikro, nano SIM, także musicie też odpowiednią opcję waszej karty dobrać. Włączamy sobie nasz telefonik, tak aby zalogować się do odpowiedniego konta, czyli na naszym telefonie będzie trzeba wprowadzić podstawowe ustawienia, które będą obligowały nas do darmowego użytkowania internetu. Wejdźmy sobie najpierw w Safari, co będziemy mogli tutaj uzyskać. Jak widzimy, Google nie uruchamia się, Safari nie może otworzyć strony, nie ma połączenia z internetem. Dlaczego? Pomimo tego, że jak widzimy tutaj FaceTime, My Message, informacje, pomimo tego, jak widzimy, Aero2 połączyło nam się z internetem. Jeszcze wyłączę Wi-Fi, aby nie było tutaj opcji, że połączenie dotyczy tu innych danych niż dane naszej karty SIM. O co chodzi? Karta SIM, która tutaj się znajduje, Aero2, wymaga konfiguracji. Aby skonfigurować taką naszą kartę SIM od Aero, musimy w tym przypadku wejść w ustawienia. Następnie wybieramy sieć komórkowa. W sieci komórkowej, co istotne, aby ten suwaczek od danych pakietowych, czyli dane sieci komórkowej, był na zielono, czyli musi być on przesunięty, nie może tu być takiej opcji, że jest on na szaro, czyli suwak tutaj włączony, roaming danych może być wyłączony, nie dotyczy tutaj akurat to naszej karty Aero, ponieważ ona obsługiwana jest tylko w naszych granicach państwa. Sieć komórkowa danych to jest ta opcja, która nas interesuje, także wybieramy tą opcję. Następnie mamy tutaj szereg danych, które musimy wypełnić, ale nie wymaga to sporo trudu, ponieważ wypełniamy tylko APN, który musi być uzupełniony jako darmowy, czyli małymi literkami wpisujemy darmowy APN, konfiguracja dla LTE opcjonalna, ale też wpisujemy w razie zasięgu LTE będzie trochę ten nasz internet szybszy, chociaż i tak Aero jest to internet limitowany prędkościowo. MMS-y możemy też dopisać na darmowy. Co istotne, użytkownik zostawiamy pusty, hasło też zostawiamy puste, więc tylko te kwestie do wypełnienia dotyczą APN. Wracamy do naszych ustawień. One powinny już być zapisane, dla pewności sprawdzamy, czyli wchodzimy ponownie w sieć komórkową. Dane, jak widzimy, wszystkie nasze wypełnione opcje zostały zapamiętane, więc pozostaje nam wejść w Safari. Następnie wpisujemy przykładową stronę, niech to będzie WP. I co istotne, właśnie przy Aero, jeśli prawidłowo skonfigurujemy, wyskoczy nam taka opcja dotycząca podania kodu captcha. Tak to właśnie wygląda, że musimy za chwilę kliknąć tutaj, ale jeszcze pokażę Wam istotną kwestię, ponieważ jeśli by taka opcja Wam nie wyskoczyła, spróbujcie zmienić stronę na dowolną inną. Może być to strona Apple, może być to Google, może być to jakakolwiek inna strona. Jeśli to nie pomaga, sprawdźcie sobie taką kwestię, aby rozłączyć i włączyć dane pakietowe, czyli tym przyciskiem z ustawień wysuwany spod spodu, z dołu naszego telefonu. Wystarczy, że wyłączymy na chwilę i włączymy nasze dane pakietowe. Co ważne, LTE, jak widzimy, ponownie się uaktywniło i ponownie wchodzimy sobie w Safari i następnie właśnie wybieramy jakąś ze stron internetowych. Tutaj nieważne, co wpiszemy za stronę, ponieważ wyskoczy właśnie nam prośba o podanie captcha. Klikamy tutaj, gdzie jest właśnie nasz link i teraz jest taka kwestia do wpisania naszego kodu, który wyświetlił nam się na ekranie takimi samymi literami, jakie są na obrazku, czyli NF w moim przypadku akurat. Oczywiście każdy z Was otrzyma inny kod, on za każdym razem jest różny, działa różnie przez godzinę, przez 2 godziny, w zależności od natłoku, natężenia sieci. Naciskamy sprawdź. No i po chwili, jak widzimy, mamy informację od Aero, że aby bez ograniczeń prędkości korzystać z internetu, możemy dokupić dodatkowy pakiet. Nas nie interesuje oczywiście ta opcja, nas interesuje zupełnie darmowy internet. No i co teraz mamy do dyspozycji? Wpisujemy Apple i jak widać zgody marketingowe, które z reguły pokazują nam się w naszym telefonie. No i Wchodzimy na stronę Apple, abyście widzieli, jaka prędkość tego naszego internetu jest. Oczywiście nie jest ona za duża. Za chwilę sprawdzimy sobie test speed i Apple już nam życzy wesołych świąt. iPhone 13. Chwilę to trwa, oczywiście nie jest to taka prędkość, jak mamy dostępną przez Wi-Fi, czy też bezpośrednio przez LTE, które jest na maksymalnych prędkościach, ale naprawdę uwierzcie mi, do przeglądania stron, do używania Facebooka, Messengera, tutaj do filmów w większej rozdzielczości wyświetlania, to może ten internet się nie nadawać, ale jak widzimy, strony internetowe bez problemu się odpalają i internet po opłaceniu przesyłki i depozytu za kartę SIM jest zupełnie darmowy. Także fajna opcja na jakiś dodatkowy tablet na przykład można sobie taką darmową kartę zamówić. Ona naprawdę działa w miarę przyzwoicie. Sprawdźmy sobie jeszcze speed internet, czyli jakiej prędkości jest nasze łącze. Zobaczymy, czy coś z tego możemy osiągnąć. Prędkość tego internetu też zależy od obciążenia. Dzisiaj niedziela i godzina 17, więc dosyć obciążenie sieci może w tym przypadku być wysokie, więc w ciągu dnia możecie uzyskać tutaj lepsze wyniki, ale jak zobaczymy, ta nasza prędkość to właśnie aktualnie jest, jak widzę, około pół mega, ale z reguły do tego 1 mega bez problemu można użytkować nasz internet, więc nie jest to tragedia, aby używać internetu. Upload, czyli wysyłanie, również na podobnym poziomie. Także jak widzimy, 0,45 średnie wysyłanie na poziomie na sekundę. Tak to wygląda i możecie tym sposobem korzystać z darmowego internetu. Także jeśli interesuje Was taka opcja, wystarczy właśnie na stronie Aero wybrać odpowiednią opcję, wypełnić formularz i do domu zostanie dosłana Wam karta SIM. Wejdźmy sobie jeszcze na chwilę na stronkę Aero, wypełniacie formularz i właśnie karta SIM, którą Wam pokazywałem, przysyłana jest do Was do domku i czy to umieścicie ją w Waszym iPhone'ie, czy też w telefonie z Androidem. Zupełnie wygląda to tak samo. APN uzupełniamy jako darmowy i możemy korzystać z darmowego internetu, który czasem może nas uratować w sytuacji, kiedy na przykład nasz internet u naszego operatora nam się skończy. Wtedy, jeśli w niektórych telefonach macie na przykład dual SIM, czyli korzystanie z dwóch kart, możecie taką kartę mieć w swoim drugim slocie karty SIM i przełączyć się najzwyczajniej na internet właśnie z waszego waszego Aero. Także tutaj jest ta konfiguracja. Przechodząc ofertę, mamy tutaj oczywiście na wstępie opisane pakiety, które możemy sobie zamówić, ale chodzi nam o bezpłatny internet. Jak zamówić tutaj kartę SIM, wybieramy krok po kroku i tutaj będziemy mieli informację właśnie, w jaki sposób zamówić naszą kartę SIM, wniosek online, no i karta leci do nas. Wypełniamy formularz, wszystkie dane wymagane i tutaj na konto, które jest podane, musimy odpowiednie dane wypisać, czyli tytuł przelewu musi być w tym wypadku PESEL, tak jak to jest informacja właśnie na stronie. Na bieżąco zweryfikujcie sobie to, ponieważ pokazuję Wam to aktualnie na dzień dzisiejszy, być może za tydzień, dwa może się to zmienić, więc należy zawsze za każdym razem przed zamówieniem Waszej karty SIM wejść na stronę Aero2, sprawdzić, gdzie musimy ten formularz przesłać, gdzie muszą nasze pieniądze za kartę zamówieniową zostać wysłane i czekamy na przesyłeczkę i jak widzicie cieszymy się darmowym internetem. Także jeśli Wam się podobało odcineczek, był dla Was pomocny, czekam na łapeczki w górę od Was, dajcie w komentarzu, czy używacie takiego internetu, czy Was ta opcja zupełnie nie interesuje i oczywiście zapraszam na inne moje odcinki. W zakładce wideo znajdziecie inne odcinki, które dla Was nagrałem i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!